Z punktu widzenia powrotu sprawności niezwykle istotne jest jak najszybsze rozpoczęcie rehabilitacji ruchowej i w tym celu warto już w pozycji leżącej stosować ćwiczenia lecznicze. Długotrwale utrzymu-, utrzymująca się pozycja leżąca i związana z tym hipokinezja bardzo negatywnie wpływa na y, nasze zdrowie, na samopoczucie pacjenta i y, zwiększa prawdopodobieństwo pojawienia się groźnych powikłań y, ze strony układu krążeniowo-oddechowego, ze strony układu mięśniowo-szkieletowego, tak naprawdę z każdego układu i narządu naszego organizmu. Nasz zestaw ćwiczeń leczniczych rozpoczynamy od ćwiczeń oddechowych, które przygotują nasz układ krążeniowy-oddechowy do działania. Zaczniemy od oddychania torem brzusznym, czyli przeponowym. Ustawiamy dłonie pacjenta pod naszymi dolnymi żebrami. Polecamy pacjentce nabrać głęboko powietrza, tak aby brzuch i ręce uniosły się do góry. I z wydechem brzuch się opuszcza. Głęboki wdech nosem i wydech przez usta. Spokojny, długi wydech. Staramy się wyrównać wdech do wydechu. Oddychamy spokojnie, jak najgłębiej i jak najpłynniej. Ćwiczenie powtarzamy od pięciu do ośmiu razy. Następnie włączamy do oddechu górne żebra. W tym celu wykorzystamy ruch kończyn górnych. Polecamy pacjentce, aby unieść kończyny górne poprzez zgięcie za głowę i wracamy, przesuwając po materacu w kierunku bioder. Wdech, ramiona idą do góry, głęboki wdech nosem, wydech, ramiona wracają bokiem w kierunku bioder. Staramy się, aby wdech wyrównać do wydechu. Ćwiczenie powtarzamy od czterech do ośmiu razy. Przechodząc do ćwiczeń wzmacniających, rozpoczynamy ćwiczenia od kończyn dolnych, a konkretnie od stawów skokowych i stóp. Wykonamy zgięcia grzbietowe i podeszwowe z lekkim uciśnięciem i wciśnięciem wałka, tak aby napięły się mięśnie łydek.
Polecamy pacjentowi wykonać jednoczesne zgięcie grzbietowe stóp, czyli naciągnięcie stóp na siebie i odepchnięcie wałka, wciśnięcie go w oparcie łóżka, czyli zgięcie podeszwowe. Wykonujemy zgięcie grzbietowe, jednocześnie obie stopy na raz i zgięcie podeszwowe z uciśnięciem wałka w stronę oparcia łóżka. Płynnie przechodzimy z jednej pozycji do drugiej. Ćwiczenie można wykonać, wykonać również asymetrycznie. Jedna stopa zgina się grzbietowo, druga podeszwowo i przechodzimy do ustawienia y, alternatywnego. Od dwudziestu do trzydziestu powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem poprawiającym krążenie w obrębie kończyn dolnych jest naprzemienne uginanie y, kończyn dolnych z przyciągnięciem pięty w kierunku pośladka. Polecamy pacjentowi zgiąć grzbietowo stopę i przesuwając piętę po materacu staramy się, aby znalazła się ona jak najbliżej pośladka. Następnie prostujemy kończynę i przechodzimy na drugą stronę. Prawo. I wracamy. Wracamy. I znowu wracamy do lewej strony. Tak jest. Ruch zawsze rozpoczynamy od stopy, od zgięcia grzbietowego, tak aby stopa była aktywna. I naprzemiennie przyciągamy pięty do pośladka. I wracamy. Ćwiczenie powtarzamy od ośmiu do dziesięciu razy na każdą stronę. Następnym ćwiczeniem w pozycji leżącej angażującym mięśnie kończyn dolnych jest odwodzenie yy, nóg, przesuwając je po materacu. Polecamy pacjentce, aby zgięła grzbietowo stopy i trzymając cały czas to napięcie, przesuwamy pięty w kierunku yy, boków łóżka i jednocześnie przywodzimy je do środka. Zginamy grzbietowo stopy, odwodzimy do końca materaca i powrót do pozycji wyjściowej. Cały czas utrzymujemy zgięcie grzbietowe, docieramy do końca, chcemy poczuć, jak napinają nam się boki yy, pośladków. Staramy się mieć wyprostowane stawy kolanowe przy, w, w całym czasie yy, tego ćwiczenia i wracamy do środka. Od dziesięciu do piętnastu powtórzeń. Do następnego ćwiczenia użyjemy małej piłki rehabilitacyjnej.
Przed ruchem wykonamy stabilizację odcinka lędźwiowo-krzyżowego. Polecamy pacjentce, aby wykonała tyłopochylenie miednicy, czyli wciągnęła pępek w kierunku kręgosłupa i lekko odchyliła miednicę, tak żeby docisnąć odcinek lędźwiowy do materaca. Rozluźniamy. Kilka ruchów, aby przećwiczyć stabilizację. Powrót. Tak jest. Wykonujemy stabilizację, dociskamy odcinek lędźwiowy do materaca i cały czas trzymając napięcie w obrębie brzucha, ściskamy kolanami naszą piłkę i utrzymujemy napięcie przez cztery do pięciu sekund. Rozluźniamy. Rozluźnienie również powinno trwać tyle co skurcz albo troszkę dłużej. I znowu wykonujemy stabilizację i dociskamy odcinek lędźwiowy, cały czas trzymając pępek dociśnięty do kręgosłupa. Rozluźniamy, rozkurcz, dajemy mięśniom odpocząć i rozluźniamy. Ćwiczenie powtarzamy od sześciu do dziesięciu razy. Do następnego ćwiczenia wykorzystamy stabilizację kręgosłupa lędźwiowo-krzyżowego z poprzedniego ćwiczenia. A więc polecamy pacjentowi, aby na wydechu zwiększył tyłopochylenie miednicy, dociskając pępek do kręgosłupa. Kilka ruchów, żeby przećwiczyć. Podwijamy miednicę pod siebie. Tak jakbyśmy chcieli zobaczyć, co jest z tyłu pośladków. I kiedy mamy przećwiczoną stabilizację, wykonujemy dociśnięcie odcinka lędźwiowego, a następnie unosimy biodra tak, aby napięły się mięśnie pośladkowe. Przytrzymujemy pozycję w górze przez trzy cztery sekundy i rozluźniamy, odkładając biodra z powrotem na materac. Niezwykle istotna jest tu ta stabilizacja. Jeżeli zaniedbamy ten moment, wówczas przenosimy dużo obciążenia na kręgosłup, doprowadzając tym samym do nadmiernego napięcia mięśni prostowników. Tego aspektu nie chcemy, w związku z tym bardzo zwracamy uwagę na to, aby stabilizacja kręgosłupa lędźwiowego była cały czas trzymana w trakcie unoszenia bioder do góry. Stabilizujemy i wypychamy biodra do góry.
I wracamy. Ważne jest również, aby nauczyć pacjenta prawidłowo oddychać w trakcie trwania tego ćwiczenia. W związku z tym przed stabilizacją prosimy go o nabranie dużo powietrza i na wydechu stabilizujemy i wypychamy biodra do góry. Przytrzymujemy napięcie, cały czas staramy się wypychać powietrze z płuc i rozluźniamy powrót do pozycji wyjściowej. Nabieramy dużo powietrza, stabilizujemy i wydech, wypychamy biodra do góry. Ćwiczenie powtarzamy od sześciu do dziesięciu razy. Następne ćwiczenie wykonamy w pozycji leżenia bokiem. Ustawiamy kończyny dolne zgięte w stawach biodrowych i kolanowych. Dłoń pacjenta ustawiamy na talerzu biodrowym tak, aby kontrolować ruchy skrętne tułowia, aby, aby nie doprowadzać do powstania tych ruchów w trakcie trwania ćwiczenia. I polecamy wykonać odwiedzenie w stawie biodrowym, oddalając kolano od drugiego kolana. Przed wykonaniem ruchu również dbamy o właściwą stabilizację odcinka lędźwiowo-miednicznego, dociskając pępek do kręgosłupa, napinając mięsień poprzeczny brzucha. Dopiero wówczas możemy odwodzić kończynę od drugiej. I wracamy. Stabilizacja, odwodzimy kolano, przytrzymujemy pozycję w górze około trzech sekund i rozluźniamy. Stabilizacja, odwodzimy. Stopy są cały czas połączone, nie odrywamy stóp od siebie. Staramy się, ręka trzyma nam talerz biodrowy, tak aby w trakcie ćwiczenia nie dochodziło do ruchów skrętnych w obrębie tułowia. Taką właśnie zadanie, takie zadanie właśnie ma mięsień poprzeczny brzucha, który uruchamiamy przed wykonaniem ruchu. Ćwiczenie powtarzamy od dziesięciu do piętnastu razy. W kolejnym ćwiczeniu ponownie zaakcentujemy mocniej akcję oddechową, plus dodamy rozciąganie pojedynczej strony. Pacjent leży na boku, jedna kończyna dolna bliżej materaca jest zgięta w biodrze i w kolanie, druga jest, stanowi przedłużenie tułowia. Kończyna górna spoczywa na boku, leży sobie na biodrze i rozpoczynamy ruch. Nabieramy dużo powietrza wraz z wyciągnięciem kończyny górnej za głowę. Wyciągamy cały bok, ciągnąc ręką mocno w górę, nogą do dołu i z wydechem kończyna górna wraca w stronę biodra. Powtarzamy, wyciągamy kończynę górną za głowę Wydłużamy cały bok, ręka ciągnie w górę, stopa ciągnie do dołu. I wracamy z wydechem. Pamiętamy o tym, żeby wdech odbywał się przez nos, a wydech spokojnie przez usta. I wydech. Ćwiczenie powtarzamy od czterech do sześciu razy. Przechodzimy do następnej pozycji, czyli do pozycji siedzącej. Wykorzystamy sobie ruch kończyn górnych i otwieranie klatki piersiowej. Lewa kończyna górna idzie w kierunku prawego biodra i wraz z wdechem wyciągamy kończynę po skosie do góry, otwieramy maksymalnie klatkę, klatkę piersiową, nabieramy powietrza i z wydechem kończyna wraca w kierunku prawego biodra. Staramy się przy tym ruchu jednocześnie mocno wciągnąć brzuch, zaakcentować pracę mięśni brzucha, maksymalnie wyprostować i wyciągnąć kręgosłup do góry. Powtarzamy. Staramy się maksymalnie zrotować na zewnątrz kończynę górną i wracamy z wydechem. Wdech bierzemy nosem, wydech ustami i opuszczamy stronę biodra. Hmm? Ćwiczenie powtarzamy od ośmiu do dziesięciu razy na prawą stronę i to samo na lewą stronę. Następne ćwiczenie również wykonamy w pozycji siedzącej. Zaakcentujemy mocniej mięśnie grzbietu. Kończyny górne wyciągamy przed klatkę piersiową, na wysokości klatki piersiowej. Następnie wyobrażamy sobie, że płynnie przyciągamy ciężki przedmiot w stronę klatki piersiowej, ściągamy łopatki, łokcie idą jak najdalej za linię pleców, mocny brzuch i z wydechem wracamy przed siebie. Wdech, ściągamy do klatki piersiowej, napinamy mięśnie brzucha, przyciągamy pępek do kręgosłupa i z wydechem ramiona wracają do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie powtarzamy od ośmiu do dziesięciu razy. W następnym ćwiczeniu będziemy kształtować umiejętność podnoszenia się z pozycji siedzącej z użyciem podpórki lub balkonika. W tym celu prosimy pacjenta, aby blokujemy oczywiście balkonik najpierw, żeby nam nie odjechał. Następnie rozstawiamy stopy na szerokość troszkę szerzej niż na szerokość bioder. Kolana są nad stopami. Siedzimy dość płytko na łóżku i następnie, wykorzystując mocne podparcie się na naszych kończynach górnych, Prosimy pacjenta, aby pochylił tułów do przodu, przeniósł ciężar ciała mocno na nogi i mocno wypychając biodra do przodu, umieścił je nad kolanami. I następnie powoli wracamy, wypychamy biodra do tyłu, pomału uginają się kolana i wracamy do pozycji siedzącej. Staramy się cały czas asekurować miednicę, żeby wymusić prawidłowy tor ruchu. Pochylamy do przodu, dajemy bodziec do przodu, napinamy mocno pośladki w pozycji stojącej. Powoli wypychamy biodra do tyłu, trzymamy brzuch wciągnięty, biodra idą do tyłu jak najmocniej i powoli siadamy na łóżko. I pomału wypychamy biodra, patrzymy cały czas przed siebie. Staramy się koncentrować wzrok na dwa metry przed siebie. I powoli wracamy na siedząco. Ćwiczenie powtarzamy od sześciu do dziesięciu razy. Ostatnie ćwiczenie wykonujemy w pozycji stojącej, asekurując się z przodu balkonikiem. Będziemy uczyć naprzemiennego obciążania kończyn dolnych w pozycji stojącej. Pacjent stoi przy balkoniku. Polecamy przenieść ciężar ciała na jedną kończynę dolną i spróbować oderwać stopę drugiej kończyny dolnej. Budujemy napięcie przez kilka sekund, powrót stopy na podłoże, obciążamy drugą kończynę dolną i unosimy stopę drugiej kończyny na powyżej podłogi. Ćwiczenie wykonujemy powoli, nie spieszymy się, chcemy, żeby to obciążanie było jak najpełniejsze i z jak największym obciążeniem kończyny dolnej, tak żeby balkonik był tylko asekuracją. Staramy się wykonywać od jednej minuty do dwóch, a następnie wykonujemy przerwę w komfortowej i wygodnej pozycji dla pacjenta. Podsumowując, podjęcie wczesnej, kompleksowej rehabilitacji zapewnia pacjentowi szybszy powrót do zdrowia, lepszą jakość życia i poprawę ogólnego samopoczucia. W związku z tym nie zwlekajmy i rozpoczynajmy działania jak najszybciej to tylko możliwe i dostosowujmy rehabilitację do aktualnych możliwości i stanu naszego pacjenta.
Zaniedbując ćwiczenia, możemy też dużo więcej stracić. E, może to spowodować e, zanik mięśni, będzie nam się trudniej oddychało, e, będzie trudniej jeszcze wstać z łóżka i dojść do toalety. Pacjent, który jest w bólu, w strachu, który przeżywa trudne emocje, e, boi się rehabilitacji, boi się ruchu, boi się dotyku. Jednak warto zaufać fizjoterapeutom i podjąć próbę rehabilitacji, która poprawia jakość życia, poprawia.